7 ostatnich lat swojego życia spędziłem na podróżach przez czasy i dzieje. Wiem, że moje słowa brzmią absurdalnie, ale przysięgam, to szczera prawda. Widziałem epoki, które od mojej rzeczywistości dzieliły długie wieki. Gdziekolwiek zjawiałem się za sprawą tej przeklętej, mglistej poświaty, zawsze musiałem walczyć o przetrwanie. Walczyć dosłownie lub w przenośni. Zawsze musiałem sprostać trudnym wyzwaniom. Jednak bezustannie przyświecał mi tylko jeden cel – odnaleźć sposób, żeby dotrzeć tam, skąd przybyłem. Wrócić do domu. Wrócić do XXI wieku. Niekiedy bywało bardzo ciężko i robiłem rzeczy, o które nie podejrzewałbym samego siebie. Powiadają, że przeszłość nigdy nie umiera i chyba dlatego czasami miewałem koszmarne sny, które nie pozwalały mi zapomnieć o tym, czego się dopuściłem. Wtedy mój umysł nawiedzały demony, jakby w ten sposób pragnęły dokonać swojej zemsty i odwetu. W ciągu tych 7 lat wiele widziałem. Byłem zmuszony przeżyć w epokach, o których miałem znikome, bardzo ogólne pojęcie. Historia jako nauka nigdy nie była w moim wypadku dziedziną, która budziła moje zainteresowania i posiadałem jedynie podstawową wiedzę. Na własnej skórze doświadczyłem brutalnej rzeczywistości średniowiecza. Walczyłem na polach bitew w trakcie powstania styczniowego, chociaż wiedziałem, że ten wyzwoleńczy zryw zakończy się druzgocącą klęską. To była piekielnie bolesna lekcja, ale dzięki niej przejrzałem na oczy. Zrozumiałem, że ktoś taki jak ja, skazany na podróże w czasie wbrew własnej woli, nigdy nie powinien angażować się w żadne sprawy o charakterze społecznym lub politycznym. Widziałem również odległą, nikomu nieznaną przyszłość. Nie znam dokładnej daty, ale wiem, że pewnego dnia ludzie sami doprowadzą nasz świat do zagłady.
Po 7 latach tułaczki ocknąłem się w świecie, w którym nikt jeszcze nie słyszał o Chrystusie. Dotarłem w daleką przeszłość, prawdopodobnie do epoki pierwszych Słowian. Trudno powiedzieć, jaki mógł mnie spotkać los, gdybym nie posiadał telefonu. Komórka nie tylko uratowała mi życie, ale również sprawiła, że plemię Rarogów uznało mnie za boskiego posłańca, za wysłannika, który przybył z polecenia Swaroga. Ich wyimaginowany Bóg nie dość, że ocalił mi życie, to jeszcze uczynił ze mnie kogoś wyjątkowego. Rozsądek podpowiadał, żebym wykorzystał ów fakt. Co też uczyniłem.